Jaki jest przepis na spełnione i dostatnie życie? Czy jest recepta na sukces i szczęście? Co leży u źródła sukcesu? Te i wiele innych pytań zadajemy sobie często zupełnie nieświadomie. Z jednej strony każdy z nas ma marzenia, pragnienia i cele, które chce realizować. I jednocześnie tuż obok tych marzeń swoje miejsce mają wewnętrzne ograniczenia, blokady lub problemy, z którymi mierzymy się na co dzień. Jednak jaki to ma związek z finansami? Bardzo istotny. Ta zasada zmieniła całkowicie moje myślenie na temat pieniędzy, a także rezultaty wielu uczestników moich szkoleń. Reguła ta mówi o tym, że pieniądze lub ich brak to skutek, a każdy skutek ma swoją przyczynę. Co jest zatem przyczyną niezadowalających nas rezultatów? To właśnie cały mechanizm działania naszego umysłu. Specyfiką ludzkiego umysłu jest to, że nie odróżnia on rzeczywistości od fikcji. To oznacza, że samo przeżycie tylko i wyłącznie w umyśle jest bardzo podobnym doświadczeniem jak przeżycie tego w rzeczywistości. Na bazie tego przypuszczenia zostało wykonanych wiele badań, które dowodzą, że czasem ludziom wystarczy, jeśli tylko będą marzyć. I marzenia są bardzo ważne oraz potrzebne, bo każda zmiana zaczyna się od marzeń, także ta finansowa. Jednak czy żyjemy tylko po to, by zaspokajać się samymi marzeniami? No nie! W związku z tym warto zadać sobie te kluczowe pytania. Kiedy te oczekiwania i marzenia spotkają się z realną rzeczywistością? Jak mogę to zrobić? Jaki pierwszy krok podejmę i czego konkretnie potrzebuję? W kontekście finansów jest to przede wszystkim wiedza i odpowiednie umiejętności, których nadal brakuje na polskim rynku i w systemie edukacji. Często spotykam się ze wspaniałymi osobami, które mają własną wizję na dostatnie życie. Często to przez wiele lat zostaje tylko w sferze wyobraźni i oczekiwań. Receptą na spełnienie tych marzeń jest podjęcie odpowiednich i właściwych kroków. Lecz by je podjąć, najczęściej ograniczeniem są pieniądze, a raczej ich brak. Dlatego właśnie zapraszam Cię do treści na tym profilu, gdzie mówimy o finansach w sposób konkretny. Spraw, by Twoje oczekiwania jak najszybciej spotkały się z rzeczywistością. To jest właśnie gotowy przepis na szczęście i spełnienie w życiu. Daj znać w komentarzu, jakie marzenia i cele chcesz zrealizować w rzeczywistości w najbliższym czasie.